Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna, jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Dziś uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, sobota ósmego grudnia. Rozważamy słowa Ewangelii według świętego Łukasza. I znowu podkreśliłem sobie tutaj trzy zdania, które najbardziej do mnie trafiły, z którymi również pragnę podzielić się z Tobą. Anioł powiedział: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Czy również do Ciebie nie przychodzi anioł? Już pomijając anioła, który przyszedł do Maryi, ale Twój anioł stróż, który codziennie do Ciebie mówi: nie bój się, nie bój się, znalazłeś bowiem, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Tak wiele tej łaski otrzymujesz. Ale my ciągle nie dożywiamy, że tą łaskę otrzymujemy. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? I parafrazując te słowa, my ciągle również mówimy: Boże, no jak się to stanie? Przecież to jest niemożliwe. Jakże się to stanie? Przecież to, co Cię proszę, nawet jest niemożliwe, no ale proszę Ciebie.
Nie bój się, znalazłeś, znalazłaś łaskę u Boga. Maryja odpowiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I my w naszej modlitwie powinniśmy bardzo często mówić: oto ja, sługa Twój, Panie, oto ja, służebnica Twoja, Panie, niech mi się stanie według Two, Twego słowa. Jezus Chrystus, Bóg w Trójcy Świętej, jedyny prawdziwy, przychodzi do nas ze słowem, przychodzi do nas konkretnie z miłością i pragnie nam przekazać bardzo wiele darów Bożych. Ale my ciągle nie dowierzamy, że to jest jednak możliwe. Że jest możliwe to, że mogę być mądrzejszy, że mogę lepiej korzystać z rozumu, że mogę być bardziej pobożny, umiejętny. Żeby dary Ducha Świętego wszystkie w nas wydały owoce. My ciągle nie dowierzamy. Dzisiaj w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny powinien każdy z nas na nowo, a jeśli ktoś tego jeszcze nie uczynił po raz pierwszy, to powinien się zawierzyć opiece Niepokalanej Matki Boga, która już niedługo, dwudziestego czwartego grudnia, kolejny raz da nam na świat swojego Syna. Pragnie ze swoim Synem przychodzić do naszego serca, pragnie rodzić swojego Syna Jezusa w naszych sercach. Zawierzcie swoje życie Matce Bożej, zawierzcie, bo ona jako pierwsza, czysta, niepokalana zaufała Bogu. Pomimo tego, że powiedziała, jakże się to stanie, skoro nie znam męża, ale zaufała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Od tego zaufania wszystko się zmieniło w historii zbawienia.